Uh, first of all, uh, good evening to everybody. Uh, I hope that in uh, two months uh, we will talk Polish.
Przede wszystkim dobry wieczór dla wszystkich. Mam nadzieję, że za dwa miesiące będziemy już rozmawiać po polsku.
Uh, and uh, I'm very happy and I'm glad that uh, I will have a chance uh, to work here in Słupsk.
Jestem bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy z tego powodu, że będę miał szansę pracować właśnie tutaj w Słupsku.
And uh, I just hope that uh, today I not bring bad luck here, because I come one minute before the game and the team uh, lose, and uh, I hope that this was just bad uh, evening.
Mam nadzieję, że to nie z mojej winy dzisiaj przyniosłem nieszczęście temu zespołowi. Wszedłem na salę minutę przed rozpoczęciem meczu i skończyło się porażką, ale to po prostu był zły dzień dla drużyny.
And uh, like you see, I but my opinion is like this, that the team can fight uh, with everybody in uh, Polish First Division, also in uh, Europe competition. And uh, from my side, uh, I will do everything that we will uh, reach the goals which the team put. And it's clear what is this. Uh, it's uh, second round of uh, FIBA, FIBA Challenge. Second round, we will try to come out of the group without, it doesn't matter who will be in the group, and in a Polish Championship uh, semi-final.
Myślę, że możemy walczyć z każdym w Polsce i w Europie. Widzę, tak widzę ten zespół. Myślę, że będziemy starali się, zrobię wszystko, żebyśmy spełnili cele, które postawi przede mną zespół. Myślę, że stać nas na to, żeby wejść do drugiej fazy grupowej w, w Pucharze Euro Challenge, wyjść z grupy, a także żeby powalczyć o miejsce w półfinale w polskiej lidze.
Uh, this is very, very high goals, and but for me is uh, this uh, big challenge.
To są bardzo, bardzo wysokie cele.
And from this moment, and this is, let's say, first our, our first uh, meeting with uh, journalist, and from this moment I will stay behind uh, these words. So from this moment until the end, uh, we will go just step by step. I cannot set we will come, we will be between four, we will come out of the group. But from my side, I will not uh, run away of these goals, and step by step I will try to reach this with my team, with this both assistant coaches. And my uh, I come here, but that's not mean that I will change now everything, that I will, I don't know, uh, change uh, half of team, that I will try to change half of team, that I will try to bring, I don't know, to another assistant coaches. Uh, this is not my uh, style. Uh, players who are here are enough quality, enough big reserve, and with the work we will try to go step by step.
Translation. <laughs> Bardzo wysoki cel, ale myślę, że to, co tutaj mogę obiecać, że od tego momentu, od tej pierwszej godziny, kiedy się tutaj spotykamy, od tych wysokich celów nie będę uciekał. Zrobię wszystko, żeby je zrealizować. Spotykamy się tutaj po raz pierwszy. Nie mówię, że na pewno będziemy w półfinale, nie mówię, że na pewno wyjdziemy z grupy, ale krok po kroku będę starał się tak poprawiać grę zespołu, żeby te cele były możliwe do osiągnięcia. Także nie przyjechałem tutaj po to, żeby wymienić połowę zespołu, żeby wymienić zawodników, żeby przyprowadzić dwóch nowych asystentów trenera. Będziemy pracować z tym składem, który jest w zespole, będziemy pracować z tymi trenerami, którzy są w zespole. Widzę tutaj wystarczającą jakość w tym zespole, żeby osiągnąć te cele, które sobie założyliśmy.
And for the end, is I think that it's enough talk. I hardly waiting that I start practice with the team. Uh, we will have enough chance to talk more. Uh, but for the end, uh, I am taught,
W tym momencie, w tym momencie może już to trochę za dużo gadania. Ja już nie mogę się doczekać pierwszego treningu, pierwszej pracy z zespołem.
and uh, I'm really surprised when I come in the gym and I saw full gym. These all fans, <laughs> this was totally shock for me. And uh, this is even, uh, let's say, uh, bigger challenge for me, for these people. And I would like to thank these great, uh, fans. And on the end, I would like to, uh, thank especially to Coach, uh, Miroslav Listwan for all, for all his job, because if somebody beat Unics Kazan and Turów, that means something, for my opinion. And, uh, uh, I'm happy that I will work with him, and also to congratulations to his assistant Vitali Szpaniuk, and, uh, I hope that we will build good coaching staff.
Szpaniuk.
The same for players, congratulations. Okay, today was bad evening, but, uh, in future I hope that everything will be better. We will start, let's say, to try to do all our best and try to come back in Słupsk with win from Jarosław next Friday.
Uf. Po kolei. Pierwsza rzecz, kiedy tutaj byłem dużo, bardzo zszokowany, kiedy wszedłem tutaj do sali i zobaczyłem, że jest pełna hala, świetna atmosfera. To mnie bardzo zszokowało, a poza tym jest, stwarza to dodatkowe wyzwanie dla mnie pracować dla takiej publiczności. Warto będzie tutaj pracować, to jeszcze bardziej mnie zachęca tutaj do dobrej pracy. Chciałem także podziękować Trenerowi Mirosławowi Lisztwanowi za świetną pracę, którą tutaj wykonał. Pokonanie Uniksu Kazań, Turowa Zgorzelec to są ogromne osiągnięcia i cieszę się, że będę mógł z nim współpracować. To samo dotyczy Witalija Szpaniuka, który też tutaj dotąd wyko- wykonał, jak widzę, świetną pracę i też się cieszę, że będę mógł z nim współpracować. Stworzymy dobry, miejmy nadzieję, sztab trenerski, który będzie w przyszłości dawał lepsze rezultaty niż dzisiaj. Dzisiaj był po prostu zły wieczór, ale mam nadzieję, że takich wieczorów będzie jak najmniej i że przywieziemy zwycięstwo w następny piątek z Jarosławia.